Kłopoty z włosami zaczęły mi się bardzo wcześnie. Gdzieś w okolicach osiemnastego roku życia zobaczyłem przy czesaniu, że zostaje bardzo dużo włosów na grzebieniu i po, po prysznicu. No, dla młodego chłopaka to oczywiście było traumatyczne przeżycie. Już widziałem siebie łysego za dwa lata oczami wyobraźni. Początkowo wykonywałem dużo nerwowych ruchów, szukałem pomocy u lekarzy, dermatologów, doradców. Próbowałem różnych środków dostępnych wtedy na rynku i bardzo często efekty były albo zerowe, albo wręcz odwrotne, bo dany preparat wysuszał skórę, co potęgowało wypadanie włosów. Potem przez lata nie mogłem znaleźć niczego skutecznego. Przestałem trochę zwracać na to uwagę, chociaż jakby problem wypadających włosów dalej istniał i zakola się powiększały. Przypadkiem, jak to w życiu bywa, trafiłem do pani trycholog Kownackiej. Spróbowałem preparatów TricoHeal. Po dwóch, trzech tygodniach zauważyłem, że skóra na głowie lekko... Nie do końca wiedziałem, czy to dobrze, czy źle. Skontaktowałem się jeszcze raz z panią trycholog i po kolejnych dwóch, trzech tygodniach zauważyłem już poprawę. Włosy były mocniejsze, przestały zostawać na grzebieniu i zdecydowałem się kontynuować tą terapię. Jestem dzisiaj zadowolony i zamierzam dalej iść tą ścieżką.